W tym filmie zagram jako Polska, ale jak widzicie, każde państwo jest bogate. Pewnie większość z was to wie, ale jeżeli ktoś nie wie, jak to się stało, to wystarczy wejść na jakiś kraj, wybrać sobie tutaj tryb piaskownicy, no i można zacząć tutaj rozgrywkę. Więc mogę ustawić tutaj podatki, towary, inwestycje, no ale to jak widać nic zbytnio nie zmieni, więc najlepiej y, można podatki w stu procentach zabrać oraz zacząć inwestować w taki sposób, bo i tak to mi nic nie robi, a w taki sposób moje państwo będzie się rozwijało i ten przychód na minusie, który jest spowodowany inflacją, zacznie spadać. No a tutaj chyba muszę standardowo to ogarnąć jakoś. Chociaż wpływy z podatków i produkcji nie potrzebuję. No dam wszystko w przyrost ekonomiczny i przyrost populacji. No i można zacząć skipować tury, chociaż nie muszę skipować tur, bo przecież jestem bardzo bogatym państwem, więc jedyne co potrzebuję teraz zrobić, to wyrekrutować jakieś wojsko, które będzie w stanie ruszyć na inne państwo. Ogólnie inne państwa chyba też są w tym trybie tak bardzo dobrze rozwinięte i też będą mogli wyrekrutować bardzo potężną liczbę wojsk, ale nie jestem co do tego w stu procentach przekonany, czy tak jest, czy nie, więc, więc sprawdzę to sobie na jakimś mniejszym państwie, na przykład na Litwie. O, no i też mamy nieskończoność tym, tych y, punktów ruchu. Znaczy nieskończoność, dziewięćdziesiąt dziewięć na turę, a siły politycznej czy tam punktów dyplomatycznych niestety mamy tyle, ile normalnie. No ale już mam kasy na minusie osiem milionów, czyli te inwestycje jednak coś przyniosły, więc bardzo przyjemnie. Myślę, że taka armia już starczy. Nie wiem, czy atakować Białoruś, czy Litwę, czy może czy Słowację, czy Czechy, bo chciałbym jakieś państwo, na którym byłbym w stanie sobie sprawdzić, czy inne państwa też są tak bogate i czy będą mogli rekrutować sobie wojsko przez całe państwo, żeby wypalać wrogie wojsko, czy może oni jednak tacy bogaci nie są. Ale sprawdzimy to sobie jednak na mniejszym państwie, żeby w razie czego moje wojsko było w stanie dotrzeć do końca państwa. Więc wypowiadam wojnę Litwie i oni chyba tacy bogaci nie są. Ty, oni chyba serio tacy bogaci nie są. Bo my jesteśmy najbogatszym państwem na świecie. Czyli mogę dać tytuł, że Polska stała się najbogatszym państwem na świecie. Więc to jest naprawdę fajny tryb, żeby się pobawić. I mógłbym teraz ruszyć w sumie na Ukrainę, skoro tak. Na Ukrainie też mógłbym się upewnić co do mojej teorii. No, oni nie są tacy bogaci. No i pięknie. Więc pora sobie tutaj odbijać Kresy Wschodnie oraz inne tereny. Zająć całą Ukrainę w sumie można. Chociaż tego wojska to jest już coraz mniej na tym froncie. Jak jakby mimo tego, iż mam tutaj naprawdę dużo wojska, to widać, że tego wojska tutaj się z czasem robi coraz mniej, więc mimo tego, że jestem takim bogatym państwem, to nie mogę tutaj lekceważyć jednak moich wrogów. Ale też nie miałbym teraz żadnych problemów, żeby przez pół godziny nawalać wojskiem, które by ruszyło na chłopie ten. Yy, a mi się pieniądze nie kończą. Ja skipuję tury i to mi nie... Ja myślałem, że te pieniądze mi będą spadały. A one mi nie spadają, no to pięknie. No to w... czemu tak się tu z tymi inwestycjami podziało? Nie wiem. Zrobię coś takiego w sumie. Trzeba inwestować w to państwo. Czy mogę wziąć wszystko od Ukrainy? Niestety nie. Myślałem, że jak jesteśmy tacy bogaci, to będziemy mogli. Niestety pieniądze wszystkiego nie...
Mi nie dadzą. I mogę już tutaj tworzyć Królestwo Polskie, ale nie, ja chcę Wielką Polskę, a nie Królestwo Polskie. Więc dobra, mając tak, taki potencjał, mógłbym nie farmić sobie tutaj na jakichś chłopie Bałkanach śmiesznych czy coś, tylko chłopie zajmować jakieś poważniejsze jakby państwa. Ruszę teraz na Niemcy i postaram się przejąć jak najwięcej państw na zachodzie. A w międzyczasie przypomnę ci o zostawieniu łapki w górę, suba, wbiciu na serwer Discord, wbiciu na kanał Asewek Plus, zajrzeniu w opcję wspierający, napisaniu komentarza z pomysłem na film, gdzie napiszesz też frazę pomysł na film oraz możesz wbić na pixmap kropka fun, gdzie aktualnie prowadzimy wojnę z Ukrainą i każda siła się liczy. Link do tej strony macie w opisie oraz do Discorda Polski na tej stronie. A ten front tutaj się fajnie przesuwa, mimo tego, że tego wojska tutaj jest coraz mniej i nie zdziwiłbym się, jakby mnie tutaj zaraz gdzieś Niemcy przebili, więc ja tutaj zaraz zaczynam kolejną przepotężną rekrutację wojsk. A, asymilować tereny to jednak też powinienem, ponieważ nie chciałbym tam mieć żadnych rebelii. dwa, jeden, trzy, siedem wojska mi tu pozostało po ataku. Cóż za zbieg okoliczności. No ale tutaj Niemcy już są całe moje. W sumie jeszcze nie całe. No i pięknie, dobra. Niestety nie mogę wziąć całych Niemiec, więc ja sobie tutaj ich wasalizuję oraz tutaj ich zaanektuję. Niby mógłbym tutaj dalej lecieć na zachód, a nie wiem, czy mając taki potencjał nie ruszyć sobie tutaj na Moskwę. Chyba żebym ruszył tutaj jeszcze na Francję, która też jed-, jednak jest potężnym państwem, a później bym ruszył na Rosję i może jeszcze desant na Stany Zjednoczone. Chociaż te prowincje na Stanach Zjednoczonych są takie nieprzyjemne do bicia się. Jakby na przykład to, co to jest za jakiś prostokącik śmieszny. Ja nie, nie lubię walczyć przeciwko Stanami, przeciwko Stanom Zjednoczonym, bo te prowincje są takie nieprzyjemne do przechodzenia, że nie, dobra, nie zaatakuję ich. Nie mam na to psychy. Ale zaatakuję Francję, zaanektuję sobie, zwasalizuję, zaanektuję sobie tutaj Benelux, może tutaj też tę Grupę Wyszehradzką oraz Austrię, Białoruś, Litwę, Łotwę, Estonię, może na którejś z tych państw nawet ten ruszę po prostu i postaram się ruszyć później na Moskwę, jakby wypowiadając już wojnę, bo na takie mniejsze państewka to mi się nie chce, nie wiem, marnować wojska i czasu. Okej, chyba się aktualnie wszystko ładnie asymiluje. I nie no, dalej mam siedemdziesiąt sześć tysięcy wojska, co na Francję powinno starczyć. Ale dobra, ja coś tutaj i tak dorekrutuję. A, ten przychód i tak zawsze warto mieć, bo jednak tutaj tracę trochę pieniędzy, wydając na przykład na asymilację. No, ale nie wiem, czy jak ja nie tracę pieniędzy, to czy, to czy ja będę zyskiwał też pieniądze, jeśli się na przykład, jeśli będę miał dobry przychód. Ciekawe bardzo. No ale raczej wątpię, więc po prostu dostajemy masę pieniędzy, ale nic więcej już nie możemy zarabiać. Bardzo ciekawy tryb. Okej, całe wojsko zgrupuję w Warszawie, później to wojsko z Warszawy pójdzie sobie do Frankfurtu, ponieważ Frankfurt jest blisko granicy z Francją, na którą chcę teraz ruszyć. I w sumie mając takie wojsko, ile to będzie? No z dwieście pięćdziesiąt tysięcy, armia dwieście siedemnaście tylko, a, no ale dobra, to jest takie sporo. Ja sobie tutaj już ogarniam jakiś tutaj wasali, ponieważ, no powiedzmy sobie szczerze, na takie państwa to nawet nie chce mi się, chłopie, ten, poświęcać jakoś ten czasu dużo. Węgrów nie będę anek-, anektował. Węgry niech sobie tam żyją, oni się wszyscy zgodzili tutaj. Póki co Beneluxu nie wasalizuje i nie anektuje, ponieważ chciałbym mieć tutaj z Francją jednak mniejszą granicę. Dopiero jak podbiję Francję, to sobie tu ogarnę, ogarnę Benelux. A też trzeba sobie to powiedzieć szczerze, na takiej grze, gdzie masz chłopie wszystko, to tak troszeczkę też nie masz takiego wielkiego wyzwania. Oj, ale mi w Paryżu mało wojska zostało, tam chyba jakieś potężne wojsko było. Jestem co do tego wręcz przekonany. No ale jak jeśli masz ograniczony budżet i tak dalej, to jednak wtedy jest jakieś wyzwanie. Tutaj takiego wyzwania nie ma. Też ta nazwa, tryb piaskownicy, jestem jakby teraz pewnie zrobię niesam- niesamowitego odkrycia i pewnie będziecie w szoku, ale ten tryb pewnie nawiązuje do tego, iż w piaskownicy była super zabawa i tak dalej, a tutaj też się można pobawić po prostu mając nieograniczony budżet. Pewnie ta nazwa też do tego w taki sposób nawiązuje. Rosja, Belgia i Szwecja mi, mi wypowiadają wojnę. Ja tutaj chciałem wziąć z nimi pokój, z Rosją też, ale z Rosją najkrótszy jaki się da, tylko pokój chcę. I ciekawe, czy w takim trybie szłoby upaść. Jeśli by mi rozbili całe wojsko, ja bym nie mógł wyrekrutować na jakiejś kratce wystarczająco wojska, bo bym nie miał jakiejś, jakiejś dużej populacji. Oni by mi wszystkie prowincje zajęli, no to w sumie idzie upaść na takim trybie. O, wszyscy się zgodzili na pokój, pięknie, dobra. Czy będę mógł wziąć całą Francję? Niestety nie, ale już ich mogę wasalizować, więc ich ja sobie tutaj wasalizuję oraz anektuję. Zażądaj aneksji. No i pięknie. I chciałem tutaj też ten Benelux wziąć, żeby te granice się jakoś prezentowały. Z wami za ile? Za dziewięć tur mogę tutaj dawać ultimatum, więc ja w międzyczasie zgrupuję całe swoje przepotężne wojsko do Paryża. W sumie ultimatum... A, z Belgią wziąłem pokój, no to sobie Belgii póki co nie wezmę, więc tutaj można ich sobie już zaanektować. Zażądaj aneksji. No i to Polska, te granice się już ładnie prezentują. Trzeba tu jeszcze ogarnąć wschód oraz ten cały Benelux, który zaraz ogarniemy. Na Białorusi sobie wypowiem wojnę. Tak, nie wiem, dla przetrenowania czy coś. Jak zaraz ruszę na ich chłopie seniora, czyli Rosja. Czemu ja znów zyskałem pieniądze? Mi się tutaj co turę odnawiają pieniądze. Ciekawe bardzo, dobra. Więc ja tutaj asymiluję wszystko to, co mogę. Póki to wojsko idzie tutaj na granicę z Białorusią. Kurde, denerwują, denerwuje mnie to, że mam tak mało punktów dyplomatycznych. Mogę bardzo mało tutaj tego, prowincji asymilować na jedną turę, więc dwie tury skipuję cały czas, chociaż to nie ma sensu. Wcześniej dostawałem trzy punkty dyplomatyczne co turę, teraz dostaję pięć. I Algieria mi wypowiada wojnę. Ciekawe. Już mi się tam skończył pokój z Rosją, więc z Belgią też mi się zaraz ten pokój skończy i będę mógł sobie tutaj ładnie wyrównać granice. I Norwegia mi wypowiada wojnę też. Ja z Norwegią wojny nie chcę. Przyjemnie, że te wszystkie państwa się zgadzają na pokój. Dobra, tutaj Białoruś ładnie pokonana. Tutaj już, o, mogę dawać te wasalizacje wszystkie. Luksemburg się może tak o po prostu zgodzi na oddanie się od razu. I Niderlandy. No i pięknie, dobra. Myślę, że Belgia i Niderlandy by się nie zgodziły od razu na oddanie się w mojej granice, więc trzeba tutaj jeszcze takie prowokacje w sumie zrobić. A ja teraz jeszcze sobie zaatakuję Łotwę i Estonię. I Rosja mnie znów atakuje. Trzeba było z nimi nie brać takiego długiego pokoju. No ale chociaż widzimy, jakie oni mają wojska. To były staki, chłopie, po siedem, siedem osób, siedem żołnierzy. Ja żądam zwrotu moich wszystkich terenów w konferencji pokojowej. No i pięknie. I Arabia Saudyjska też z nimi nie chce się bić. No i super, dobra. Więc ruszamy na Estonię i Łotwę. Nie wiem, czy, czy też te ofensywy tutaj na Infantę mają sens, bo sobie przedłużę tutaj front z Rosją, a ten front z Rosją i tak w sumie jest długi. Tutaj z Belgią sobie nie przedłużałem tego frontu, tylko dopiero później za zająłem tutaj, yy, zajmuję w sumie jeszcze te, ten Benelux, no ale to już w sumie trochę inna sprawa tutaj jest z tą Rosją. Też niby moż można by było zrobić wasali tutaj z Białorusi, Łotwy i tak dalej, żebym ja mógł wchodzić na ich tereny, a oni żeby nie mogli wchodzić na moje, bo by mnie oddzielała Białoruś, która by była moim wasalem, ale bym jej nie wezwał do wojny. No ale w normalnej rozgrywce to się przydaje, no ale w takiej grze jednak na cheatach to, to nie jest potrzebne. No i oczywiście tutaj wszystko też trzeba asymilować. O, koalicję jakąś chcą. Nie chcę żadnej koalicji tutaj. Całe wojsko idzie do Warszawy i trzeba się tutaj mobilizować na Rosję. Tylko przed tym jeszcze raz asymiluję tu wszystko ładnie. Oj, deklaracja niepodległości. Dobra, podbiję ich tu w sumie już. Chyba starczy mi tyle populacji, co tu jest. Bo o pieniądze to się nie ma co martwić. A no jeszcze zażądam tutaj aneksji. Przedłużyłem sobie teraz front z Niderlandami. Mogłem sobie tam to ogarnąć później. Ten tutaj ugodę z nimi. Znaczy ugodę, co ja gadam? Aneksję? No ale, nie, ale tak nie zrobiłem. I ja bym chciał jednak tutaj z nimi pokój, bo tutaj są przeogr- przeogromne problemy z tymi Niderlandami. Kurde, oni się tak łatwo tutaj nie dadzą. Z nimi jednak jest większy problem, no ale jest jednak najpotężniejsze państwo na całym Beneluxie. Więc ja tutaj poczekam, aż będę mógł ich znów zwasalizować i zaanektować, bo wcześniej jednak trochę popsułem. A w międzyczasie się przygotowywuję na Rosję. Nie wiem, ile wojska w sumie nawet na nich potrzebuję. Dobra, myślę, że tyle wojska ile mam już starczy. Mogłem tutaj rekrutować w nieskończoność to wojsko, ale... Ale nie widzę sensu. Myślę, iż tyle, ile mam aktualnie, mi na pewno wystarczy. I Kazachstan mi wypowiada wojnę. Dużo państw mnie nie lubi. Jak moje relacje dyplomatyczne? Cały świat mnie nie lubi, co jest? Znaczy zawsze tak jest, że w Age of History, że im państwo po potężniejsze, tym bardziej go inni nie lubią, ale żeby aż tak? Także tutaj coś obstawię na granicy z Kaliningradem i pora się tu powoli ustawiać. Też ogólnie w sumie nie wiem, po co tyle wojska rekrutowałem. Jak mnie wcześniej Rosja zaatakowała, to widziałem, ile oni mają wojska, ale kto wie, może w głębi państwa coś mają potężniejszego. Chociaż Rosja jest słabym państwem w Age of History i ja o tym nawet film robiłem. O, i Mołdawia mnie atakuje. I Szwajcaria. Ile tego jeszcze trzeba tutaj skipować, nie? Mega nie lubię, jak jestem takim... Jak mnie często państwa atakują. Bardzo tego nie lubię, bo muszę przeskipować bardzo dużo tur, żeby przejść do kolejnej tury, nie? A to i tak się kończy najczęściej takim zwykłym pokojem. A jestem tak, jak jestem takim wielkim jednak państwem, to jednak te wojny będę miał często. No ale dobra, nie ma co tutaj narzekać, bo to nic nie da. Trzeba iść po Moskwę. Znów, jak atakuje Rosję, to mało wojska pozostaje na Kaukaz. Ja tak w sumie zawsze mam. Też zawsze zapominam, czy wojsko stąd może przejść na Krym. Chyba nie może. Stąd na Krym nie może. Bardzo Iron da się. Ciekawe. Ofensywa na Sankt Petersburg tutaj też idzie, więc pięknie. I tutaj, tutaj idzie ofensywa na Moskwę. pięć tysięcy żołnierzy na Moskwę to pięć tysięcy żołnierzy ogólnie to jest git liczba, ale na Na atak na stolicę to jest trochę za mało, no ale jednak to jest Rosja. Wiadomo, iż Rosja potężna w tej grze nie jest, więc nie zdziwiłbym się, jakby tam nawet nic nie było. Albo nie wiem, z tak może trzydziestu wojska, ale i tak pewnie nic, nie, nic tam nie będzie. Więc ja tutaj oczywiście sobie wezmę jak najwięcej, żeby mieć jak najwięcej, jak najwięcej warscora w konferencji pokojowej, którą zaraz zacznę. Oj, przebili mi się tam gdzieś nawet, co jest? Miałem lukę we froncie, tam na Kaukazie. O, tutaj. Nieprzyjemnie, a już tego nie będę odbijał, ponieważ Moskwę udało się zdobyć. Nie zwróciłem uwagi, czy oni tam coś mieli, czy nie, ale będąc szczerym, nie obchodzi mnie to. Tutaj te ich wojsko zostało okrążone i mam czterdzieści procent, więc mogę sobie tutaj zacząć rozmawiać o pokoju i trzeba jakoś to tutaj wykminić, żeby też tą Moskwę wziąć i mieć jeszcze do niej dostęp lądowy. Na Kaukazie mi tutaj aż tak bardzo nie zależy. Coś takiego. Nie prezentuje się to jakoś ładnie, no ale mamy Sankt Petersburg oraz Moskwę, więc jak dla mnie git. Papa widzowie.